Tutaj się jednak przykładać do biegania na tych trasach. Sprinty dzisiaj indywidualne, jutro sprinty drużynowe i przenoszą się biegaczki, biegacze do Otepää. Z numerem 25 Celine Brun-Lie, spora niespodzianka, to też sprinterka, młodziutka, medale mistrzostw juniorek. Jest Hanna Falk, ona zrobiła właściwie to wysokie tempo w tym półfinale, potem wykończyła znakomicie Kikkan Randall, ale przez to tempo i przez ten czas uzyskany w drugim półfinale Marit Bjørgen nie wystartuje w finale. Ja myślę, że ona troszkę inaczej weszła w tę drugą część sezonu i pamiętamy wszystkie jej starty w początkowej fazie Pucharu Świata. Startowała, wracała, trenowała i wchodziła w starty w najwyższej formie. Teraz nie jest aż w tak wysokiej formie. Pewno tę formę będzie budowała podczas startów. Niemniej jeszcze raz się potwierdziło, jak ważną sprawą jest rytm. Tutaj zakłócenie rytmu od razu jakby odebrało jej szansę na walkę o finał. Kikkan Randall.